Szanowni Państwo, obrażano ich słowem. Zaplute karły reakcji, reakcyjne podziemie, bandyci, a nawet faszyści. Taki obraz żołnierzy wyklętych kształtowała komunistyczna propaganda, która z kolei z funkcjonariuszy bezpieki czyniła bohaterów Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego. W zakłamaniu trzymano Polaków przez dziesięciolecia. Dzisiaj znamy prawie całą prawdę. Prawdę o patriotach, którzy nie chcieli pogodzić się z procesem sowietyzacji Polski. Znamy prawie całą prawdę, bo resztę skrywają bezimienne mogiły wykopane pod osłoną nocy przez funkcjonariuszy bezpieczeństwa, którzy chcieli ukryć nie tylko prawdę o bohaterach podziemia, ale także ukryć ich ciała i zatrzeć o nich pamięć. Walczyli po roku 1945 w nierównym boju w szeregach wielu organizacji niepodległościowych.